No siemanko, siemanko widzowie. E, widzowie, e, postarajcie się, bo ja, już, e, ja sprawdzam e, i nadal mam malutko. E, no i właśnie dzisiaj wam pokażę, jak stworzyłem drzwi. Patrzcie, widzicie? E, trzeba to zrobić tak. Trzeba dać ten, o, e, ten slajmowe tłoki. E, trzeba zrobić redstone. O tak, trzeba to zrobić. Ej, i e, postawić sobie tutaj ten dźwignię. No i patrzcie. Czekajcie, wywalę tego. Nie chcecie z nim grać. To. Ale widzowie, ej, dajcie, dawajcie mi więcej subskrypcji, łapek. E, no i e, subskrypcji z dzwoneczkiem. E, to będę się bardzo cieszył. E, tylko musimy dziesięć łapek dobić. E, no i filmiki już nie będą za dwa lata, ale jak nie dobijemy te dziesięć łapek, to filmiki będą za dwa lata. Ja już jestem przygotowany. Te filmiki były za dwa lata. E, no to się postarajcie. No chyba, że nie chcecie filmików. No to nie musicie, ale jak chcecie, to się postarajcie. Lepiej. E. E, nie przejmujcie się tym głosem, ale em, mój kolega mnie zaprasza. Już wiecie jaki oryginal. Zamykamy drzwi. No i patrzcie, no i takie są drzwi. No i to jest mój nowy domek. To jest domek mojego kolegi. Też zrobił tam drzwi takie. No zobaczcie sobie sami. No jeszcze tutaj robię. Pciu, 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 pciu. Mhm. No to co on zrobił? Chłop, chłop, chłop. Czekajcie, naprawię mu to. Chłop nie potrafi chyba. Oj. Ci, ci, ci.
No i patrzcie, to są jego dziwaczne drzwi. Nie wiem, czemu on tak zrobił, ale niech będzie miał tą dziurę. Ej, no i widzicie, to jest mój dokończony dom, ale jak chcecie jeszcze więcej budowania, to napiszcie na tym filmiku w komentarzu, jak chcecie więcej budowania z tym domkiem, to będzie więcej budowania. Jak chcecie. A jak po prostu nie będzie dziesięciu łapek, no to po prostu filmiki za dwa lata. No i pozdrawiam Krzysia. No i pozdrawiam jeszcze Leona, co na poprzednim filmiku mi napisali komentarz. To pozdrawiam ich. Jak chcecie, żebym ja was też pozdrowił, to piszcie w komentarzu. Na przykład, że chcecie więcej do budowania, to też was pozdrowię. Jak chcecie. No i budujemy jeszcze jedną rzecz. Albo nie? No i patrzcie, to jest mój od, odwrócony domek. Zobaczycie, jak on wygląda w środku. No to on tak wygląda, są tutaj okna. Widzicie? No i ja to wszystko ro, robię, robię dla was. Widzicie, tutaj też taki zrobiłem ten mechanizm. Ale nawet nie można, nie nazywa się mechanizm. Ja sobie wejdę do mojego domku ogólnie. No a jak wy chcecie do mnie ten dołączyć na serwer, to piszcie w komentarzu, jak się nazywacie. To może was zaproszę, dodam do znaj, to będziemy mogli sobie pogadać. Jak chcecie, to możemy, jeszcze znów mnie zaprosił, to możemy sobie ten, a ten, a widzowie, zapomniałam wam powiedzieć, ej, ej, bo ja sobie grałem z Pikusiem. Ej, mówiłem wam, jak dobijemy milion subskrypcji, to pokazujemy wam twarze. No i tak będzie to. Jak chcecie zobaczyć nasze twarze, to, dobi to dobijcie milion subskrypcji, to wam pokażemy twarze. My jeszcze z, Pik z Pikusiem nie znamy swoich twarzy nawet. Ale to nieważne. Ej, wy jesteście ważni. Ej, łapki, subskrypcje są też ważne. Ej, no a jak chcecie się po, e, pojawić na filmiku, to ten, to Y, to piszcie w komentarzu swoje imiona w Minecraft, to może was dodam do znaj i was zaproszę. Jak widzicie, zmieniłem sobie tutaj profil. E, No, ja nie chciałam tamtego mojego starego. E, No i sobie zmieniłem. Jakby co. E, Zmieniłem sobie, bo tamten mi się nie podobał już. E, No i zmieniłem sobie na taki. Może jeszcze sobie zmienię inny. Em, to e, jeśli będziecie może mieli jakiś plan, to to zbuduję. E, co będziecie chcieli, zbuduję. Ale oprócz takich trudnych rzeczy, bo, bo to jest bardzo ciężkie, jak wiecie. Ale można wpisać to komendami, to więc może to zrobię. E, no ale patrzcie, ej, widzicie, tak się robi właśnie te drzwi. E, kładziecie sobie takie coś, e, ciągniecie redstone e, i tutaj stawiacie dźwignię. No i e, jak chcecie za- zamknąć, to w tą stronę. Jak chcecie otworzyć, to w tą stronę. Widzicie, jak to wygląda? Ja sobie na razie otworzę i zamknę. Em, no i patrzcie. Teraz e, żaden złodziej się do mnie nie dostanie. Nawet nie mam szyb. No sobie, ale tu są firanie. Więc tych szyb nie widać. E, Jak chcecie, żebym zrobił szyby, to mogę zrobić. Pa. Krowa? A nie koń. No to na razie.